Siemaneczko widzowie, z tej strony Godlike. Jak pewnie wiecie, kilka dni temu byłem wraz z redakcją Game Only na targach P G A dwa tysiące dwadzieścia cztery. Nawet tutaj wrzucałem kilka zdjęć właśnie stamtąd. Były to moje pierwsze targi w życiu, no i powiem wam, że troszeczkę się stresowałem, jak to w ogóle wyjdzie, tak, kogo ja poznam i tak dalej. Finalnie się okazało, że wyszło naprawdę super. Poznałem mnóstwo fajnych ludzi, pozbijałem mnóstwo piątek. Zagrałem też w parę ciekawych gier, czyli między innymi w Gothic Remake oraz Kingdom Come Deliverance dwa. I o tym właśnie chciałem dzisiaj z wami pogadać. I od razu mówię na wstępie, tutaj powiem wam mniej więcej, jak te gry wyglądają, jakie ja miałem wrażenia z tych gier, natomiast nie mogę wam ich pokazać. Nie wolno było robić ani zdjęć, ani nagrywać rozgrywki, także muszę się ograniczyć do pokazania wam na filmie na przykład trailerów czy gameplayów do tej pory udostępnionych.
Welcome to the Valley of Mines, an immense penal colony.
Natomiast mówić o tym wszystkim, co widziałem, jak najbardziej mi jest wolno, także po prostu skupcie się na tym, co chcę wam przekazać.
For the war against the orcs, the only undefeated enemies of the kingdom of Mantana, the king needed ore to supply his armies.
Jako że Gothic ma w naszym kraju status legendarnej gry, no to zacznijmy właśnie od niego.
So every man guilty of a crime, no matter how insignificant, was forced to work.
Na Poznań Game Arena dwa tysiące dwadzieścia cztery wydawca gry, czyli firma Plaion, przygotowała całkiem duże stoisko z takimi potężnymi komputerami, gdzie można było zagrać pół godzinki w nowego Gothica. Ja najpierw oczywiście, zanim skoczyłem do samych komputerów, to przywitałem się z przedstawicielem Plaiona. Ja się z nim znam już bardzo długo, natomiast pierwszy raz widziałem go na żywo, musiałem oczywiście przybić z nim piątkę. A potem zasiadłem do samej gry. Wersja z P G A, jaką nam udostępniono, fabularnie opowiada historię Nyrasa.
Cóż, pora rozpocząć nowe życie.
W oryginale był on jednym z nowicjuszy z obozu bractwa, tutaj mamy szansę właśnie nim zagrać. Pierwsze, co ja zobaczyłem, to oczywiście legendarne bajoro przy tym punkcie wymian, gdzie się wrzuca tych skazańców, no i mordę jednej z najsłynniejszych postaci w grze, czyli Diego.
Chciałbym o coś zapytać. Wciąż żyjesz? Dobrze. Jestem Diego.
Ja go poznałem od razu po samej mordzie, nawet nie musiał się odzywać, także to dobrze wróży.
Jestem Lupa. Nikogo tu nie obchodzi twoje imię. Chyba że dasz im ku temu
W ten sposób od razu widziałem, że został on całkiem nieźle zremasterowany, skoro ja go poznałem po samym ryju.
To create a magical barrier around the entire valley. But something disturbed the creation of the barrier, trapping everyone inside.
Zresztą ja wam powiem, że ja miałem spore obawy co do tego, że na przykład nie poznam właśnie postaci po mordzie, że ten klimat gry gdzieś tam uleci, po prostu, że ta gra będzie wyglądała inaczej.
The convicts revolted took control of the colony and divided into three camps.
Na szczęście tak się nie stało.
The old camp is satisfied with the current situation.
No fakt, ta gra wygląda inaczej niż oryginał, no bo oryginał ma ponad dwadzieścia lat przecież, tak?
As long as they deliver the ore, the king supplies them with everything they need.
Także nie dałoby się <laughs> zrobić czegoś, co by wyglądało tak samo.
The new camp, however, thinks they can use the ore to blow up the barrier.
Natomiast ta nowa grafika, te nowe postacie, tekstury i tak dalej, to nie wygląda na taką totalnie odmienną grę.
And then there is the sect from the swamp. They believe that a mysterious new deity will free them from their prison.
Odczuwa się to właśnie, jakby to był ten stary Gothic, tylko że na sterydach.
Thus begins your journey in the open world of the Valley of Mines.
Ten nowy styl jest naprawdę zgodny z oryginałem i to jest godne podziwu. Ja się cholernie obawiam, że tak nie będzie, że to będzie takie oderwane od tego starego Gothica, Tutaj się pozytywnie zaskoczyłem.
Creating Gothic Remake, we focused on the four pillars that we consider the core of the series: Simulation of a living world, exploration, story, and combat.
Oczywiście projekt mapy w tej grze też pozostał dokładnie taki sam jak w oryginale. Wszystkie te gotikowe zakamarki, nawet ten mostek po lewej od tego bajora, gdzie tam się wchodzi na górę, on dalej tam jest.
Like the original two thousand one title, Gothic Remake is set on creating an immersive and realistic world.
Pod względem eksploracji, pod względem samej mapy, Gothic Remake będzie więc prawdziwą ucztą dla fanów oryginału.
Enjoy a complex life simulation on a scale hardly ever seen before in a video game.
Możecie tutaj sprawdzić właśnie wszystkie stare zakamarki na tych mapach, ale w nowej jakości.
During the day, the inhabitants of the colony carry out a variety of activities, while nature, rich in all its diversity, lives out its own rhythm.
A co do samej jakości, bo to też jest ważne, gra była odpalona na jakimś potężnym kompie, my graliśmy na klawiaturach i myszkach, także było to trochę dziwne, ale do przełknięcia.
All this gives the impression that this world can exist without the player.
Grafika tutaj była naprawdę solidna, miejscami tutaj było widać co prawda właśnie artefakty rekonstrukcji obrazu, natomiast one były niewielkie i to nie był problem.
Explore the colony on your own and enjoy the unprecedented freedom this open world offers. In true R P G fashion, you decide when and where you go next.
Twarze postaci, modele, tekstury, to wszystko, efekty, to wszystko było naprawdę wysokiej jakości.
Meet numerous interesting characters, understand their inner motivations, and earn their respect by completing a series of elaborate quests.
Tutaj było naprawdę dobrze, nie ma się praktycznie do czego przyczepić. Szczególne wrażenie, ja powiem, zrobiła na mnie sama magiczna bariera.
How you solve or handle their problems depends entirely on your choices.
Ona w oryginale już była całkiem ładnie zrobiona właśnie jak na standardy dwa tysiące pierwszego roku, natomiast teraz ona robi naprawdę kosmiczne wrażenie.
No matter when, in what order, or if you do anything at all, the game will always respond appropriately to your decisions.
Po tej barierze widać właśnie, jak suną takie pioruny, jak ona się rozświetla, jak bardzo jest jasna, że tam pulsuje właśnie jakaś magia.
Experience a complex and demanding combat system with satisfying character progression.
No kozaczny klimat to robi.
Overcome your opponents using a variety of melee weapons, eliminate them from a distance, or learn the arcana of magic.
No ale Gothic musi mieć też walkę, tak? No i powiedzmy sobie szczerze, Gothic nigdy nie miał jakiejś szczególnie dobrej walki. Najgorzej z tą walką było w jedynce, bo tam była naprawdę no, no kiepska, tak?
Remember that each type of weapon behaves differently.
W dwójce ją troszeczkę poprawiono, ale też było bez rewelacji.
Its effectiveness depends on training.
Jak natomiast jest w remake'u? No w remake'u ja wam powiem, że dużo to o tej walce wam niestety nie powiem, bo mój bohater na początku gry bardzo kiepsko posługiwał się mieczem.
We're aware that when creating a remake of a beloved title, it is hard to live up to the expectations of its long-term fans. However, we feel there is room to develop the experience further by telling new stories from the colony and expanding on those that die-hard fans have known for more than two decades.
Natomiast na pewno zauważyłem, że ta walka w tej grze wydaje się teraz dużo bardziej realistyczna, same ciosy są naturalniejsze, czuć właśnie jak się zadaje te ciosy, jaką one niosą ze sobą siłę, to jest całkiem fajne.
We are also focusing our attention on enhancing many aspects of gameplay, such as diverse N P C routines and reactions, more complex crafting, and more rewarding character progression.
Powiedziałbym wam więcej na ten temat, natomiast przez te pół godziny dużo się po prostu nie nawalczyłem, więc przejdźmy dalej. I to wszystko mi się podobało, natomiast zdarzyło się też parę elementów, do których miałem już zastrzeżenia.
Despite the passage of time, Gothic remains in the hearts and minds of many players.
Przede wszystkim, pomimo że ta mapa była cholernie właśnie klimatyczna, że ona ma układ taki sam praktycznie jak w oryginale, no to jednak zdarzyły się tutaj miejsca, gdzie nic na niej nie było ukryte.
With the possibilities of Unreal Engine five and a variety of modern features, Gothic Remake
Jedyneczka była wprost upakowana takimi sekretami, takimi skarbami. Tutaj też one się zdarzały, natomiast na przykład na tym moście po lewej od Bajora właśnie, którym się zawsze tam idzie, tam nie znalazłem praktycznie nic ciekawego, a szkoda. Po drugie, był tutaj też ewidentny problem z mimiką postaci, głosy były świetnie dobrane, dubbing jest naprawdę wysokiej jakości, zresztą odpowiada za niego firma Albion, kojarzona z takim znanym gościem Rysławem, ja go tak średnio akurat znam, ale wy go pewnie znacie. To jest naprawdę super, natomiast widać było, że mimika postaci nie jest na razie odpowiednio dopasowana do samego głosu. Ja rozmawiałem później z jedną z osób właśnie od wydawcy, dowiedziałem się, że na razie to mimikę robi taki automat na podstawie tekstu, dlatego to na razie wygląda jak wygląda, dopiero później mają ją dopracować. Także trzymam za słowo panowie, liczę, że właśnie będzie dużo lepiej w tym temacie.
i będzie fajnie. No i to by było na tyle, jeżeli chodzi o Gothica. Czy więc demko Gothic Remake nastraja pozytywnie? Jak najbardziej. Rzecz, która mnie tutaj jak najbardziej właśnie martwiła, czyli klimat. Tutaj jest w tym temacie naprawdę świetnie, on jest bardzo solidny, jest spójny z oryginałem i tutaj jest fajnie. Dubbing jest świetny, grafika jest naprawdę niezła, a choć walczyłem tylko chwilę, to ta walka i tak mi się spodobała. Do poprawy właśnie pozostaje kwestia tych sekretów przy eksploracji oraz mimika, natomiast to jest i tak niewiele, nawet jeżeli tego by nie poprawiono, to myślę, że nadal jest na co czekać. No i fajnie, Gothic jest zajebisty, zawsze mogłoby się powiedzieć, że był zajebisty i zawsze pewnie będzie, natomiast oprócz samego Gothica grałem też w Kingdom Come Deliverance dwa. Tym razem akurat nie grałem sam, bo obok mnie siedział nasz redaktor z Game Only, czyli Rafał Gubała, który też sobie zagrał i jego też pozdrawiam. W sumie nawet obsługa chciała dać zagrać to mojemu tacie, który był również ze mną na akredytacji medialnej, także chłopaki byli naprawdę bardzo pewni swojej gry. Usiadłem więc przy tym stanowisku i zacząłem grać. No tym razem grałem akurat na padzie, nie na myszce, konkretnie to był pad od firmy Mad Dog. Ten pad był strasznie chujowy, ja nie polecam w ogóle padów tej firmy jakby co, ale przejdźmy dalej. O Gothicu wam powiedziałem naprawdę sporo, no więc pewnie się spodziewacie, że o Kingdom Come Deliverance też dużo właśnie powiem, akurat niekoniecznie. Dlaczego? No bo Kingdom Come Deliverance dwa, którego ja grałem, to wygląda praktycznie jak jedynka, tylko że jest to gra znacznie ładniejsza, znacznie dynamiczniejsza i znacznie lepsza. Czy to w takim razie źle, że ona właśnie wygląda podobnie do jedynki? No absolutnie nie, bo ja w tą jedynkę grałem, ja jedynkę uważam właśnie za jedną z najlepszych gier ostatnich lat. Jeżeli ta dwójka będzie po prostu ulepszoną wersją jedyneczki, to będzie świetnie. Przede wszystkim najważniejsze tutaj jest, że Kingdom Come dwa pozbył się takiej łatki drewnianej produkcji. No jedynka, powiedzmy sobie szczerze, była troszeczkę ociężała, taka troszeczkę drewniana jak właśnie Gothic, tak? Niektórym osobom to przeszkadza mocniej, niektórym mniej, ale jednak dało się to wyczuć. W dwójce podczas mojej rozgrywki mogę wam powiedzieć, że wszystkie ruchy postaci, walka, eksploracja wyglądały teraz na dużo bardziej płynne, takie dużo bardziej naturalne, nowoczesne i dopracowane. Także ta gra wygląda teraz na taką dużo nowocześniejszą niż jedyneczka. Myślę, że tutaj osoby, którym to drewno przeszkadzało, będą naprawdę pozytywnie zaskoczone. A skoro wspomniałem już o walce, cholera widzowie, no walka w Kingdomie wygląda po prostu kozacko. Nie chcę wam tutaj za dużo spoilerować, natomiast w demku oczywiście wcielaliśmy się ponownie w Henryka.
A unique action R P G with a vast, realistic open world and a grand cinematic story.
On się zatrzymał u takiej starszej pani gdzieś tam na jakiejś wiosce. Tą panią wkrótce napadli bandyci, no i zrobiła się zadyma.
As the young you will embark
Tutaj też ważna rzecz, że tą sytuację z tymi bandytami można było rozwiązać na kilka sposobów. Można było też przegadać tych bandytów, także nie, nie trzeba było nawet walczyć z nimi.
aims to bring a unique blend of realism every part of the game, combat included.
Ja jednak powalczyć chciałem, no bo chciałem sprawdzić właśnie, jak wygląda walka w tym tytule.
Zakradłem się za plecy jednego z nich, przywaliłem mu w łeb siekierą i wyglądało to naprawdę świetnie.
Our fighting techniques true medieval martial arts and wrestling techniques.
Z taką fajną animacją, z taką siłą zadałem ten cios, że aż normalnie <laughs> poczułem jego ból.
Thrilling and tactical. And in real combat,
Wyglądało to naprawdę kozacznie, wyglądało to realistycznie, nawet po tym pierwszym ciosie już wydawało mi się, że ta walka będzie świetna.
the key, as is equipping a good set of armor. You might find yourself in a pickle.
Stoczyłem tutaj pojedynek ogólnie z dwoma bandytami. Oczywiście do tego musiałem wykorzystywać parowanie znane z jedynki, żeby ich pokonać, bo bez tego na pewno bym zginął. Tutaj gwoli wyjaśnienia właśnie, dobrze słyszeliście, że musiałem się mocno postarać, żeby pokonać dwie osoby. Dla was, którzy grali w jedynkę, no to pewnie będzie to normalne, tak? Natomiast jeżeli ktoś nigdy nie grał w Kingdom Come, no to może się trochę zdziwić, że dwaj goście mogą stanowić wyzwanie, tak?
Before someone notices the new and starts investigating.
W tej grze, drodzy widzowie, nawet jeden przeciwnik może stanowić śmiertelne zagrożenie, a jak nam się uda położyć dwóch, no to możemy być z siebie dumni. To jest właśnie jedna z cech charakterystycznych Kingdom Come, ten całkiem wysoki poziom trudności, ale on niesie ze sobą też ogromną satysfakcję.
As proven by the world reacts to behavior, looks, and even
Bardzo mnie właśnie cieszy, że dwójeczka pod tym względem tego poziomu nie spłyciła, nadal jest tutaj świetny.
time to vanish. In order to properly wash away our morning adventure, hit the best bathhouse around, which is located
Co w takim razie zresztą? No tutaj wcale nie było gorzej. Graficznie ten tytuł mocno wyładniał, teraz wygląda naprawdę bardzo ładnie, nawet jak na grę tworzoną na silniku CryEngine.
the crown jewel of the Holy Roman Empire, Central Bank of the King.
Głosy postaci też wypadły naprawdę fajnie, tutaj się nie ma czym martwić. Ogólnie z takich podstawowych rzeczy, no to Kingdom Come dwa wygląda naprawdę dobrze. Grafika, walka, eksploracja i tak dalej, to wygląda świetnie. Dlatego porozmawiajmy sobie troszeczkę o szczegółach. To, na co ja chciałbym zwrócić waszą szczególną uwagę, to są niby sprawy takie trywialne, nie? To są animacje oraz interfejs. Pamiętacie pewnie grę Red Dead Redemption dwa od Rockstara, nie?
Value.
Tam jak podnosiliśmy jakieś tam krzaczki z gleby, czy cokolwiek, czy ryby w ogóle, no to nasza postać miała do tego taką specjalną animację.
Oh yes.
No to w Kingdom Come dwa właśnie jest podobnie, jak otwieramy szafki, jak schylamy się, jak zrywamy kwiatuszki, no to za każdym razem pokazuje się osobna i naprawdę ładnie wykonana animacja.
A classic post-century. This was worth the three kills.
Widać, że ktoś tutaj spędził naprawdę mnóstwo czasu, żeby to tak dopieścić, żeby to było dopracowane. To naprawdę robi wrażenie.
Now,
Zresztą duże wrażenie zrobił na mnie też interfejs. Niby to jest taki element, którego w grach nie zauważamy, tak? On gdzieś tak po prostu wyświetla się na ekranie i gdzieś tam se jest.
the second inn on the list was supposedly misbehaving relative to Rebels Village.
No i z reguły rzeczywiście tak jest, tak?
The gossip
Natomiast tutaj w Kingdomie twórcy dodali do niego takie specyficzne poświaty, jak z obrazu jakichś wielkich świętych.
fresh bacon's good, it won't last too long in your For longer journeys, dry food is always better.
Do tego są takie specjalne zdobienia, przetarcia, tekstury. No wygląda to po prostu obłędnie. Widać, że ktoś tutaj spędził naprawdę mnóstwo czasu, żeby tam nawet taką głupią rzecz jak interfejs dopracować na cycuś.
It doesn't spoil, and you don't risk getting sick.
Ten element z reguły olewamy, natomiast jeżeli wygląda to tak dobrze, jeżeli nawet takie pierdoły są dopracowane, to resztę mi się wydaje możemy być jak najbardziej spokojni. W cały ten tytuł grałem jedynie pół godzinki, natomiast on mnie naprawdę wciągnął jak jasna cholera, także chętnie bym zagrał jeszcze dłużej. Powiem wam, że przedtem na Kingdom Come dwa po prostu czekałem, tak? No myślałem, że będzie fajnie, jak wyjdzie, po prostu czekam, na pewno chętnie zagram.
Natomiast teraz po ograniu tego demka, to tego Kingdoma chcę dostać na teraz. Naprawdę jestem cholernie napalony, wygląda to naprawdę zajebiście. No i powiedzieliśmy sobie co nieco o obu tych grach. Czy na oba te tytuły ja osobiście czekam? No tak, czekam. Czy oba te tytuły ja bym mógł teraz już wam polecić? No myślę, że tak, że mógłbym wam te tytuły polecić i chociaż Kingdom Come dwa zrobił na mnie jeszcze większe wrażenie niż sam Gothic, co mnie osobiście trochę zaskoczyło, to obie te gry są naprawdę fajne. Bardzo żałuję tutaj, że nie mogę wam niestety pokazać żadnego gameplayu z tych wersji na P G A, które ja sam ogrywałem, ale niestety możliwości robienia zdjęć ani filmów nie było. Liczę jednak, że rozwiałem wasze wątpliwości co do obu tych gier. Jeżeli macie do mnie jakieś dodatkowe pytania o Gothica, czy o Kingdom Come, o grafikę, o bugi i tak dalej, to śmiało walcie w komentarzach, bo jak wiecie, zawsze na te komentarze czekam i chętnie z wami pogadam. Pozdrawiam was serdecznie i trzymajcie się.